Siema, sezon Mistrzowski Gracz. Witamy, taka przerwa była taka, ale będzie kolejna przerwa. Powiem wam później, zaczniemy od intra, bo mam tutaj od zarąbania. Czekajcie. W ogóle nie jestem uczesany, wiem o tym, ale mam wywalone w to. Nie mam czasu. Wolno się mówi. Więc jedziemy z intrem po prostu, bo to... A, tak przy okazji laptopa sobie kupiłem nowego. Nie pokażę wam jaka to... Nie pokażę jaki to... Może jakiś tam filmie pokażę jaki to laptop ogólnie, bo to jest też sobie kupiłem takiego laptopa nie gamingowego, ale biurowy taki dla nauczycieli, ok? Więc teraz zaczynamy z intrem. Oczywiście nasz start intro musi być, więc zaczynamy! Dobra, więc na samym stepie mamy tych... Trochę tych gier mamy od zarąbania. Jeszcze zobaczę tutaj, czy coś tutaj jeszcze przyszło. Ale widzę, że chyba jeszcze, chyba nie. Nie, nic nie kupiłem tutaj jeszcze. Tak przy okazji zaczynamy od no, standardu, czyli zaczynamy od no, tych gier od zarąbania, tak szczerze powiedziawszy. I jeden jest film. To ciekawe. Więc zaczynamy. Najpierw zaczynamy od od gry na Game Boya Advance, tak. Chciałem kupić gra na Game Boya Advance. Kupiłem sobie Yugi. Dobra, pokażę wam cartridge. Nie wiem, czy widać. Widać. Kupiłem sobie Yu-Gi-Oh! World Light Edition Stay Away od the Destruction Duel na GBA za 55 zł. Oczywiście w GameZone, ale to jest kolejna wyprawa po gry GameZone, tak? Na GBA kupiłem na GBA. To ciekawe, to jest oryginał. Nie wiem, czy to kamera wyłapie. Czekajcie, żeby jakoś to złapać. Ale powinno wyłapać. Mówię, oryginał jak diabli. Bo są wybite numerki. Tam na przykład jest wybity 08 jest wybity numerek, od Konami oczywiście. I ogólnie zostałem wielkim fanem Yu-Gi-Oh! Takim wielkim fanem zostałem Yu-Gi-Oh!, że o Matko Boska. I coś się spieprzyło z kamerą, coś. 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 A, no to cień. Dobra. Więc od Konami.
No. Europejskie oczywiście, tak, europejskie. I muszę położyć gdzieś gdziekolwiek, bo tu w ogóle miejsca nie mam. Chyba że poczekajcie. Robię sobie miejsce. Oczywiście kuźwa jak zwykle standard nie naszykowany, po prostu nie chciało mi się po prostu, znaczy chciało mi się, no ale kurde nie chce mi się po prostu, nie chciało mi się. Nie chciało mi się po prostu. I kupiłem jeszcze dwie gry na DS-a. Tak, martwy DS, który już dawno, no DS działa, nie? Ale mówię, ta platforma jest dla mnie już martwa jak na moje, bo tam na tej konsoli mało gier kupuję na DS-a, mało. Więc kupiłem sobie tak. Sam cartridge Mario Kart DS, tak. I do tego sobie kupiłem New Super Mario Bros. Na DS-a. I to wszystko śmiga, jak diabli. I za te dwa kartridże, w GameZone oczywiście, kupiłem za Mario kupiłem New Super Mario DS kupiłem 85 zł, a Mario Kart 60 zł. Tak. Czajcie to? Bazę, czajcie bazę? Czekajcie, to zostawię sobie. I teraz, o, się bardzo dziwicie. Mam jeszcze bardziej retro rzeczy. Patrzcie, co ja mam. Przed wami cartridge, przed wami cartridge Nintendo Game Boy Advance, tak. To jest Super Mario Land 1, tak. W GameZone była. No, z taki trochę zużyty, trochę poderwany, trochę ma... Trochę jest zerwany, trochę jest, troszeczkę jest taki stan, taki ma rozdarty trochę, lalepkę ma zdartą. Ale właśnie nie wiem, czy to jest oryginał, czy to jest pirat właśnie, bo nie widzę wybitych numerków. Właśnie nie wiem, muszę zapytać, mam takie pytanie. Czy pierwsze kartridże miały od Game Boya miały wybite numerki? Bo myślę, że chyba były. Ale to chyba później chyba? Czy nie? Nie pamiętam. I drugą grę na Game Boya to po prostu jest Tetris. Zwykły Tetris na Game Boya. Klasika, tak, na Game Boya. Klasika. I za dwie gry kupiłem Mario Landa kupiłem czekaj, 200 złotych. Tak, 200 złotych.
Ale właśnie szukam tego Tetrisa, ale chyba go nie wpisałem chyba. A nie, napisałem, stówę zapłaciłem. Tak, za te dwa kartridże. No. Za dwie kartridże. Uwaga! Jeszcze najlepsze, że kupiłem dwie gry na moją ulubioną retro konsolę, którą miałem w dzieciństwie. Oczywiście kupiłem sobie dwa kartridże na Nintendo 64. Tak, jeden w GameZone kupiłem, a drugi kupiłem na Vindecie. Tak, na Vindencie kupiłem. I zacznę od GameZone'u. Kupiłem sobie Raymana 2 The Great Escape, bo chciałem z Raymana przejść ponownie, bo ja się cieszę z tego Raymana jak fajnie, nie? Bo lubię Raymana dwójkę, lubię Raymana grać, w Raymana lubię bardzo grać. Bo to jest moja postać dzieciństwa, którą jaką grałem, na PC grałem. Ogólnie. A to piraty były, nie? Na piratach. I dowiedziałem się, że tu jest wybity numer. Tu. Dopiero po paru latach. Czaicie to? Ja pitole. W ogóle ta gra ma 16 platform. Bez kitu. Czaicie to? Ciekawostka taka. O, mi spadło wrażenia. Drugą grą to jest oczywiście słynne od Nintendo Exclusive, słynne Super Mario 64. Tak, tą grę też chciałem, tą grę bardzo chciałem mieć do swojej Nintendo 64, chciałem bardzo mieć tą grę bardzo, chciałem mieć bardzo, jak diabli za nią. I za tego Raymana zapłaciłem w GameZonie 250 zł. Tak, 250 zł. A za Mario zapłaciłem... Oczywiście Anglik, nie? Za Mario zapłaciłem 84 zł i 28 groszy. No. Więc tak. Mamy kolejną grę nie retro, ale coś na future, czyli na coś na coś teraz, no teraz, no teraz. To jest gra Sega Mega Drive Classic. To jest cała składanka gier na Sega Mega Drive'a. Właśnie tak szczerze pograłem troszeczkę. Trochę tych gier na Segę. Pograłem trochę. To jest w ogóle chyba to ja zrobiłem, chyba to ja pociąłem pudełko. Ale to nic.
To mamy Soniki, Alex Kidy, nie Alex Kidy, takie różne składanki gier z Segi Mega Drive'a. Bardzo chciałbym mieć Mega Drive'a, bardzo chciałbym mieć Mega Drive'a, bardzo. Bardzo chciałbym mieć Mega Drive'a, bardzo i to bardzo Mega Drive'a chciałbym mieć. Bardzo. Chciałbym mieć swojej półeczce kochanej, chciałbym mieć. I za to zapłaciłem 145 zł. Za GameZone oczywiście, nie? Chciałem mieć, bardzo chciałem. Nie miałem kurde co wziąć, to wziąłem, nie? Tak po prostu. Teraz tak. Poczekajcie, to jest tak. Teraz kupiłem sobie film na PS2. Taki prequel? Tak, prequel chyba. I to jest Final Fantasy Advent Children na DVD. Tak, na DVD. Se kupiłem. Kupiłem sobie na DVD. A, tak szczerze pokażę wam jeszcze... Powiem tak, wszystko jest w dobrym stanie, bo testowałem właśnie. Oczywiście tak się cartridge prezentuje jeszcze. O. No. Wszystko działa. I tak, kupiłem sobie Final Fantasy Advent Children i ten film oglądałem 2-3 razy oglądałem i powiem szczerze, polecam. Jestem wielkim fanem Final Fantasy. Tak Finala lubię, jak diabli. Że Chryste Panie, chciałem mieć wszystkie figurki z Finala. Od Final Fantasy VII do podjeżdżę dziewiątki. Chciałem mieć takie figurki. Chciałbym mieć po prostu. Ale bardziej chcę mieć Clouda z takim motorem. Nagrywam teraz. Dziękuję. Takim motorem, co siedzi. I takim motorem po prostu jest motor, jest Cloud. Taki. Nie wiem, czy to jest w wersji kolekcjonerskiej to było. Mi się marzy mieć taki fajny, fajny taki figurkę fajną z Finala. Ale to chyba jest chyba Final Fantasy chyba Remake 7, remake chyba. I chciałem mieć, oraz Sephirotha chciałem mieć, oraz innych postaci z Finala, bo szanuję tych postaci z Finala. Chociaż nie rozumiem tych ludzi, co nie lubią Finalów. Znaczy, w sumie, każdy ma swoje gusta, nie? Każdy ma swoje gusta. I to jest właśnie plus, nie?
<laughs> Oczywiście tutaj jeszcze jest, że tutaj można odpalić na PS2, jak żeby inaczej, o, czekajcie, co to złapię. Tutaj. O, tu piszę PS2. Kurwa. O, tu, tu, o, tu, o. Odpaliłem to na PS2 i w sumie film nie działa, bo jest porysowany. Mogę nawet pokazać to. Czekajcie, bo coś jest literek. No bo coś jest, bo jest trochę porysowany właśnie i właśnie nie wiem, co jest tym, właśnie nie wiem, co jest właśnie. Bo niby to odpaliło, nie odpaliło. Dziwne trochę. Bo niby dodatki odpaliły, a kurde, film nie chce odpalić. Dziwne trochę. Na mojej PS2 trochę dziwne. I za to 20 zł zapłaciłem. W GameZone oczywiście, bo chciałem Finala, chciałem. Teraz coś na Xboxa kupiłem. To nie jest ekskluzyw, ale kuźwa, chciałem mieć taką jedną grę. To jest przed wami Turok Evolution, tak, na Xboxa Classica. Kupiłem, wziąłem, zobaczyłem, wziąłem i testowałem i taka dla mnie średnia gra, ale mogę złapać, nie? Może ją przejdę. Tylko wiecie, Xbox Classic do wymiany pójdzie. Kupię sobie premierówkę. Oddam do Cexa, sprzedam i kupię sobie premierówkę. Mogę nawet pokazać płytę. Jak się prezentuje płytka. Tylko poczekajcie, bo tutaj jest taki problem, że nie mogę złapać płytki. I patrzcie, jaka czysta płyta. Ma widać mnie, hehe. Patrz, jaka czysta. Normalnie nówka, ślówka. Była regenerowana chyba, bo mniej używana. Chociaż instrukcja jest chyba czarno-biała. No, zobaczcie. No. Czarno-biała jest instrukcja. Bardzo czarno-biała. Oczywiście jest po angielsku gra. Gra jest po angielsku. No. Przepraszam, że długo musiałem, przepraszam. Nie wiem, co też powiedzieć. Nie wiem.
No tak, bo to jest wszystko, to jest po prostu Anglik, ale klasyk się mniej sprzedaje, pamiętajcie, same pymruki to dobra będzie kasa z tego, ja o tym wiem. I dobra, teraz tak poszło. Fuck. Jeszcze wam powiem, że Turoka zapłaciłem za Turoka zapłaciłem, już wam mówię, za jakieś, za Turoka zapłaciłem, gdzie to jest? Evolution za 50 zł zapłaciłem w GameZone, tak, Turoka. I teraz gra mojego dzieciństwa, znaczy grę, którą bardzo chciałem, taką składankę, bardzo chciałem taką składankę. To jest Sonic Mega Collection Plus. Tak, Sonic Mega Collection Plus. Kupiony na Vindecie. Dobry stan, polecam. Magda Gessler. Tak. Wszystko. Instrukcja niestety czarno-biała, ale gruba. A płytka... Grałem trochę. Grałem trochę. Taki stan, no... Dobry nawet. Może trochę śmigać. I taki kur... O fuck. Płyta mi się sturlała. I taka płytka. O. No. Za około zapłaciłem. To jest cała składanka. To jest od Segi. To jest od Segi chyba Master System do Segi Mega Drive'a. Na Sonica Game Gear, dodatki różne i tym podobne. Trzeba to wszystko odblokować, te niektóre gry. Trzeba odblokować wszystkie niektóre. Za 63 zł. No. I teraz czas na moją ulubioną grę. Mój ulubiony nie shooter, Boże. Moja ulubiona strzelanka pierwszoosobowej, którą bardzo chciałem. I pamiętacie tą strzelankę, co ja miałem na Xboxie? Co nagrywałem, kiedy miałem problem z padem? Pamiętacie tego? Pamiętacie to? Jak nie wiedziałem, gdzie iść? Jak nie pamiętacie tego filmu, no to trudno się mówi, ale wam pokażę, patrzcie. Patrzcie. Skoro mam Half-Life'a 2, nie? To czemu nie? Jakby, czemu nie? Żeby wykupić Half-Life'a 1 i se ograć. Tylko jest taki problem, że ta gra jest po niemiecku. To jest Niemiec. Gra jest w języku niemieckim. I też to pójdzie do Cexa. Ja sobie tak, sobie kupię paręnaście gier. Mówię, ja to sobie sam też uzgodniłem, że te brzydkie wersje gier sprzedaję, do Cexa oddaję. Nawet niekompletne mogę oddać. Nawet niekompletne. Nie wiem, czy to Cex przyjmie. Napiszcie mi w komentarzach, czy Cex to przyjmie. Niekompletne gry, wydania. Nie wiem. Napiszcie mi, bo ja nie wiem, bo w ogóle w Ceksie nie byłem, ani w Łodzi nie byłem sam, więc ja nie wiem, ja się nie orientuję ogólnie w tym, czy sprzedają kompletne, czy oni skupują kompletne gry, bo ja nie wiem. No oczywiście tutaj nie ma instrukcji, wiadomo, brak. Ale patrzcie, Half-Life z takim kurde o, z takim głównym bohaterem, co ma tu widać połowę głowy Gordon Freemana. Tak, znaczy główny bohater to jest Gordon Freeman. I takie logo, nie? Taki o. Taka płytka Half-Life. I niebieski spód. Kiedyś niebieskie spody były spoko. Grałem Half-Life'a 2 i jeszcze mam... Szczerze, mam na PC-cie Half-Life'a 2 z polskiej wersji. Właśnie napiszcie mi w komentarzach, czy chcecie, żebym nagrał gameplay, ok? Bo ja mam pirata, mam oraz mam na Steamie kupioną, na promocji. I mam jeszcze Half-Life'a 1. Też kupiona w promocji. I za darmo była ta gra. Za darmo. I ją kupiłem. Znaczy ją pobrałem i działa. Śmiga, jak diabli. No, napiszcie mi w komentarzach, czy nagrać Half-Life'a 1 i 2. A tak przy okazji będzie taki temat, której nie powinien gadać o tych takich rzeczach, co mówiłem.
Czyli o waifu, ale... Dobra, niech wam będzie, powiem wam to. Powiem wam moje waifu, ok? Powiem wam wszystkie moje waifu. Ale uwaga. Będziecie kuźwa... Nie wiem, czy będziecie zdziwieni. Nie wiem, czy będziecie mnie hejtować, ale wam powiem, ok? W jakimś tam czasie i potem się przyznam, że jestem kim ja jestem, no. Przyznam się. Przyznam się, kim tak naprawdę jestem. Przyznam się. Ok? Rozumiecie? Spoko. Bo takiego moda zgrałem, że... Wiecie, o co chodzi, nie? No. No tak. No. I ostatnia gra to jest po prostu marzenie jak diabli. Na PS2. Exclusive na PS2. Od Square Enix, twórcy Finala. No, za dużo wam odpowiedziałem. A za tego Half-Life'a wydałem bodajże... Poczekajcie, za tego Half-Life'a jedynkę wydałem... Gdzie to jest? 58 zł i 64 grosze. Tak. Za tyle poszło. No mówię. I kupiłem sobie oczywiście słynna gra. Moja ulubiona. Połączenie z Finala i Disneya. Widzicie to? Kingdom Hearts. Tak. Takie edycji zarąbistej, kuźwa, że normalnie świeci. Patrzcie, o, jak fajnie świeci. Czajcie? Kuźwa. Taką grę to ja chciałem, ale... Początek jest lipny. Powiem wam tyle, bo... No to już moment. Mówię, początek jest lipny, bo wiedziałem, jestem przy pierwszym świecie z Disneya i... Trochę do dupy. I drewniane troszeczkę. Oczywiście w wersji... Tak, wszystko działa, nie? A propos, to po prostu to jest Kingdom Hearts, tak, to jest, wiecie, na czym polega, po prostu to są postaci z Finala połączone z Disneyem, po prostu. Nie powiem wam kompletnie spoilerów, bo musicie sami zagrać. Bo jest... Uuu, tych gier jest chyba... Tych gier od Kingdom Hearts jest dużo tych gier chyba, ponoć chyba. Bo chciałem kupić Kingdom Hearts 1, No i tak dalej, do PS2 i jeszcze mam DS-a i na GBA chcę kupić, ale jeszcze nie mam, i na PSP też chcę kupić jeszcze Kingdom Hearts, ale dopiero inne czasy będą. Dopiero będą, nie inne czasy, tylko w przyszłości kupię wszystkie serie Kingdom Hearts, kupię i zrobię unboxingi na naszym kochanym kanale. Tak. Czajcie bazę? Super, cieszę się. Wracając. Ogrywałem trochę i byłem pod wielkim wrażeniem, jak to zobaczyłem. Płyta jest taka, no wiecie, widać, że to pojechane jest, pojechane takie kółko pojechane. Bo po prostu mój las, po prostu ta tasiemka rysuje i właśnie nie wiem, co z tą tasiemką zrobić właśnie, bo próbowałem kiedyś tak zrobić, jak się pokazywał mi Retrosektor. Na YouTubie widziałem, jak ktoś robił tą, żeby tej tasiemki nie było, ale powiem szczerze, prawie bym zepsuł konsolę, czajcie to? Prawie bym zepsuł konsolę. Serio mówię, bez kitu. I ta wersja gry jest po prostu... I ta gra jest po angielsku, ale okładka jest po finlandzku, po norwesku i chyba po... Jeszcze, no, to jest chyba Norwegia i Dania. I Dania. I po dańsku. Jak możecie zobaczyć. Ale no, przyznajcie się, jakie to jest ładne. Aż chyba sobie wezmę, kupię protektor, sobie aż kupię z wrażenia. Bez kitu. Mi się fajnie prezentowała na półeczce. No zobaczcie, kuźwa. No cała edycja świeci. No kurde, normalnie jak brylant. I przy okazji ma taką nalepkę z kodem kreskowym. Nie zerwałem tego. Nie, zostaje to. Zostaje to. Bez kitu. Dobra. Jeżeli chcecie, żeby... Znaczy, dobra. Mówiłem wam, że zrobię pogadankę o tych waifu, bo zdałem sobie z tego pod uwagę, wziąłem do serca, że zrobię wam tą pogadankę, jak chcecie, to proszę bardzo, zrobię wam, moi drodzy. Pozwalam. No. Tylko... Jak to nazwać? Ja mam takie dosyć specyficzne waifu. Specyficzne. Specyficzne tylko wam zdradzę, a reszta to dowiecie się w filmie. A przy okazji później się dowiecie, kim tak naprawdę... No. Dowiecie się w jakimś filmie parę naśliny, ileś tam informacji się dowiecie. Na samym początku filmu, jak nagram z tego, no. Jak nagram z tego, z moich waifu, to się dowiecie, szczegóły się dowiecie z szczegółów. Na początku filmu o moich waifu się dowiecie, na samym początku Kim ja jestem, ok? I czym ja jestem. Znaczy, czym ja jestem, to nie, to już to głupio brzmi, nie. Jestem człowiekiem, nie, ale dowiedź się za jakiś czas. Bo mam ciekawe coś, nie pokażę wam tego na razie. Nie pokażę wam tego. Nie ma bata. Dopiero pokażę wam kiedy indziej, ok? Więc trzymajcie się w filmach, see ya, auf Wiedersehen i na razie.